Siemanko, znamy pierwsze pary jednej ósmej na mundialu w Katarze. Na początku odcinka przeanalizujemy sobie skomplikowaną sytuację w naszej grupie przed starciem z Argentyną. Pozostałe tematy i ciekawostki to między innymi dziwna sytuacja z Neymarem, Brazylijczycy kibicują Polsce, zaskakująca obietnica Lewandowskiego, meksykański bokser grozi Leo Messiemu, problemy i ostre kłótnie w reprezentacji Belgii, bośniacki dziennikarz uderza w Lewandowskiego, co z uznaniem gola dla Ronaldo oraz mundialowy puchar dla Dariusza Szpakowskiego. Nie zabraknie także wielu innych newsów, ciekawostek oraz statystyk, także pamiętajcie o kciukach oraz subach i zapraszam do świata futbolu. O ile Neymar i Messi to przyjaciele, to relacji brazylijskich fanów z argentyńskimi na pewno nie możemy nazwać przyjacielską. Kibice Canarinhos kibicują naszej reprezentacji i proszą, abyśmy odesłali Argentynę i Messiego do domu. Świętujący fani z Brazylii napotkali w Katarze polskich dziennikarzy i od razu zaczął się temat, że musimy wyrzucić z turnieju Argentynę. Zaśpiewali do tego Messi Ciao pod włoską muzyczkę Bella Ciao, dobrze znaną wszystkim, którzy oglądali Dom z papieru. Nie zabrakło także przyśpiewek na temat Lewandowskiego, który według nich jest wielki i ma wysłać Leo do domu. Przeanalizujmy może na początek sytuację w naszej grupie. Jakie scenariusze dają nam awans do jednej ósmej? Według analityków Opty mamy aż sześćdziesiąt siedem procent szans na wyjście z grupy. A więc po kolei. Z racji tego, że do starcia z Argentyną przystąpimy jako lider, zwycięstwo daje nam pewne pierwsze miejsce. W przypadku naszego remisu wygramy grupę, jeżeli Meksyk również zremisuje z Arabią lub pokonają Saudyjczyków, ale nie więcej jak dwoma bramkami. Jeżeli wygra Arabia, to wychodzimy, ale z drugiego. A co jeżeli przegramy? Czy mamy szansę awansować mimo porażki? Tak, ale pod pewnymi warunkami. Tak jak widzicie na tej grafice, jak przegramy i wygra Arabia, to odpadamy. Jak przegramy i Arabia zremisuje, to nie możemy przegrać więcej jak dwoma golami. Jeżeli przegramy i wygra Meksyk, będą liczyć się bramki, a w przypadku równej liczby goli o awansie zadecyduje klasyfikacja fair play. Czyli tak jak cztery lata temu Japonia wyprzedziła Senegal tylko dzięki mniejszej ilości żółtych kartek. Jak sami widzicie, trochę to skomplikowane i nadal każdy może awansować. Podsumowując, remis daje nam pewny awans, ale i także duże szanse na pierwsze miejsce w grupie. A będzie to ważne, ponieważ na drugą drużynę naszej grupy czeka Francja. Brazylijczycy chcą, abyśmy wyrzucili Argentynę z turnieju, ale przypominam, że aby doszło do hitowego finału Brazylia-Argentyna, jedna z tych drużyn musiałaby zająć drugą pozycję w swojej grupie. Brazylii to raczej nie grozi, także wiecie, co mam na myśli. Oczywiście to Albicelestes są faworytem tego spotkania, ale argentyńskie media obawiają się, że silną stroną Polski mogą być warunki fizyczne. Argentyńczycy to druga najniższa drużyna na tych mistrzostwach. To co, może jakaś pierwsza brameczka po wrzutce z rożnego? W końcu jak zdobywaliśmy bramki na ostatnich mundialach, to właśnie zazwyczaj po stałych fragmentach. Z innych ciekawych statystyk warto dodać, że Argentyna to jak do tej pory najmniej biegająca drużyna na mundialu, a my z kolei jesteśmy drudzy od końca pod względem liczby podań. Pewnie wszyscy bierzemy remis w ciemno, ale miłym akcentem dla nas może być fakt, że jesteśmy specjalistami od trzecich meczów na mundialu. Z siedmiu ostatnich takich spotkań wygraliśmy aż sześć. Warto dodać, że po dwóch kolejkach tylko trzy zespoły nie straciły jeszcze ani jednego gola na tym mundialu i są to Polska, Maroko, Brazylia. W końcu pod względem statystyk golkiperów mamy najlepszego bramkarza tych mistrzostw. Z kolei Lewy jest w topce piłkarzy kreujących groźne sytuacje oraz w ilości wygranych pojedynków w powietrzu. A dzięki dobrym rezultatom w dwóch pierwszych meczach awansowaliśmy również w rankingu FIFA z dwudziestej szóstej na dwudziestą pozycję. Co ciekawe, mecz posędziuje holenderski sędzia, ten sam arbiter, któremu przydzielono mecz Niemców z Hiszpanią. Panie sędzio, ale oby tylko bez takich miękkich karnych. O ile argentyńskie media obawiają się najbardziej Lewandowskiego i piszą o nich w samych superlatywach, to mocno przejechał się po nim pewien bośniacki dziennikarz. Powiedział, że Lewy jest największym przegrywem na świecie, strzela gole tylko słabym i jest piłkarzem dla małych dzieci. Dodał, żeby zostawił Polskę w spokoju i wracał zarabiać do Barcelony, bo i tak nigdy nie osiągnie poziomu Bońka. No tak, trzeci najskuteczniejszy gracz w historii Champions League zdobywa bramki tylko ze słabymi i jest przegrywem. No ktoś tutaj mocno odleciał i chyba ma spory ból dupy.
Weź ty już spierdalaj do domu.
A może wciąż siedzą mu w głowie te dwie bramki Roberta przeciwko jego Bośni. Na zakończenie tematu dodam, że Lewandowski obiecał przefarbować się na blond, jeżeli Polska wygra z Argentyną i kolejnym rywalem w jednej ósmej. Oby tak było. Wszyscy chętnie zobaczymy takiego Robercika. Moi drodzy, znamy pierwsze pary jednej ósmej katarskiego mundialu. Zgodnie z drabinką pierwszym meczem jednej ósmej będzie spotkanie Holandii ze Stanami, które wywalczyły awans w ostatnim grupowym meczu z Iranem. Z kolei po dobrym początku turnieju Ekwador wywala się na ostatniej prostej i z Anglikami zagra Senegal. Jak typujecie? Dajcie znać w komentarzach. O ile Anglia jest dla mnie sporym faworytem, tak myślę, że Holandii wcale nie będzie łatwo. Kto ominął dwa pierwsze poniedziałkowe mecze, może żałować, a mundial jak to mundial, oglądają i ludzie na lekcjach, a i nawet podczas zabiegu w kieleckim szpitalu. Po remisie trzy do trzech z Kamerunem Serbia mocno skomplikowała sobie sprawę awansu. Muszą koniecznie wygrać ostatni mecz ze Szwajcarami. Z kolei pewna wyjścia z grupy jest już reprezentacja Brazylii.
A propos ich meczu ze Szwajcarią, doszło do ciekawej sytuacji na trybunach. Kibice Canarinhos byli w szoku, gdy zobaczyli obok siebie Neymara. Zaczęli go nagrywać i robić sobie z nim fotki. Pewnie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Neymar skupiony jest na leczeniu kontuzji i oglądał to spotkanie z hotelu, co potwierdza nawet wrzucone przez niego Instastory. Jak zapewne się domyślacie, był to po prostu jego sobowtór, który nabierał ludzi nie tylko na trybunach, ale i także na katarskich ulicach. Nabierają się nawet dziennikarze, którzy chcą robić z nim wywiady, bo myślą, że to prawdziwy Neymar. Na pewno ma na tym mundialu ciekawsze życie od Alissona, który nie musiał póki co bronić ani jednego uderzenia na jego bramkę. Okrągłe zero. Tyle celnych strzałów oddali na bramkę Brazylii jej przeciwnicy w dwóch pierwszych meczach. Ostatni raz taka sztuka udała się Francji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Brazylia jest po prostu poukładana jak półki w niemieckim supermarkecie po meczu z Japonią. No właśnie, a propos Niemców, mają sporego farta i zostali uratowani przez Kostarykę. W niemieckich mediach pojawiły się nawet podziękowania dla Kostaryńczyków za odebranie punktów Japończykom. Według analityków Opty szanse Niemców na wyjście wzrosły aż do pięćdziesięciu pięciu procent. Teraz muszą wygrać z przeciętną Kostaryką, a Japonia nie może wygrać z Hiszpanią. Ale z drugiej strony to wygrywanie nie wychodzi im ostatnio najlepiej. Wyobraźcie sobie, że od zwycięstwa w finale w dwa tysiące czternastym roku Niemcy wygrali tylko jeden mecz na mistrzostwach. Pamiętacie, jak Hazard dawał rady Niemcom, by zamiast na jakichś gestach skupili się na futbolu? Tak się składa, że teraz to Belgowie są w jeszcze gorszej sytuacji od Niemców i koniecznie muszą pokonać w ostatnim meczu Chorwację. A patrząc na ich grę na tym mundialu, to wcale nie będzie takie proste. Dodatkowo mają także spore problemy z atmosferą w drużynie. Według stacji R T L atmosfera w szatni jest tragiczna, dochodzi do kłótni między zawodnikami, a na przykład Courtois w ogóle nie rozmawia z De Bruyne czy Hazardem. Po porażce z Marokiem liderzy kadry ponoć rzucili się na siebie z rękoma, a rozdzielać musiał ich Lukaku. Ale nie może być dobrze, skoro nawet w oficjalnych wypowiedziach De Bruyne mówi dziennikarzowi, że nie mają żadnych szans na wygranie turnieju, że są za starzy i mieli szansę, ale w dwa tysiące osiemnastym. Największe szanse na awans z tej grupy ma Maroko, a po zwycięstwie z Belgią w ich barwach zaświecił najwyższy budynek na świecie. Oprócz Brazylii i Francji pewna awansu jest również Portugalia. Z kolei w trudnej sytuacji jest Urugwaj. Co ciekawe, najwięcej po meczu Portugalii z Urugwajem mówi się o tym, kto zdobył gola. Ronaldo czy może jednak Bruno Fernandes. Oficjalnie bramka została zapisana Bruno, ale innego zdania jest Cristiano. Tak mocno uparł się na tą bramkę, że portugalski związek ma nawet złożyć w tej sprawie apelację. Wiecie, jaki jest Ronaldo. Po meczu chodził i pokazywał, ale jak to, patrz, ja dotknąłem tą piłkę głową. Nawet jeśli to nie głową, tylko czupryną. Przynajmniej tak pokazują te zbliżenia i nie ma co się dziwić, że po sieci krąży masa przeróbek na ten temat. Z kolei z analizy Adidasa jasno wynika, że bramkę zdobył nie Ronaldo, tylko Bruno. No to się chłop lekko wkurzył, nie dość, że bramka zaliczona Bruno, to jeszcze jak został zdjęty z boiska, sędzia przyznał Portugalii karnego. Jak zwykle wszyscy i wszystko przeciwko wielkiemu Goatowi.
Z szybkich newsów i ciekawostek mamy pierwszego kibica na murawie podczas trwającego meczu na tych mistrzostwach. Może mu się spodobało w Katarze, chciał zostać na dłużej i cyk, zima w arabskim więzieniu. W końcu na szejków taka flaga działa jak płachta na byka. Do zabawnej sytuacji doszło podczas wywiadu Ronaldo Nazario z Rodrigo. Piłkarz reprezentacji Brazylii chciał przenieść talent i umiejętności z nóg Ronaldo na swoje. Żarty żartami, ale chyba prędzej podziałałaby zmiana fryzury na tą słynną z dwa tysiące drugiego. Wtedy już na pewno wstąpiłaby w niego moc Ronaldo. Ostatnio głośno zrobiło się na temat tego, jak Messi traktował koszulkę swoich rywali. Słynny meksykański bokser Alvarez zaczął nawet z tego powodu grozić Messiemu. W tłumaczeniu na polski napisał: widzieliście Messiego wycierającego podłogę naszą koszulką i flagą? Niech się modli, żebym go nie spotkał. Argentyna powinna szanować Meksyk tak samo jak ja szanuję ją. A co wy myślicie? Bo zdania są podzielone. Jedni go bronią, że zdejmował buty i położył koszulkę na ziemię, a drudzy twierdzą, że wytarł nią podłogę i to zniewaga, a barwy narodowe to nie chociażby koszulka klubowa. Arabowie zrewanżowali się Niemcom za ich gesty z zakrytymi ustami. Zabrali na trybuny plakaty z podobizną Özila, robiąc te same gesty, co wcześniej piłkarze Niemiec. Dla tych, którzy nie rozumieją, przypomnę, że Özil rozstał się z reprezentacją, obrażając ją za dyskryminację ze względu na jego tureckie pochodzenie. W ostatnich dniach w mediach pojawiły się informacje, że jeżeli Francja zdobędzie na tym mundialu medal, dostanie go także Benzema. FIFA dała do zrozumienia, że dana reprezentacja dostaje dwadzieścia sześć medali dla piłkarzy, a trener Francji nie powołał nikogo w miejsce Karima. Wczoraj pojawiły się także informacje, że kontuzja Benzemy była mniej poważna niż zakładano, jest gotowy do gry i może wrócić do Kataru. Didier Deschamps szybko uciął temat, mówiąc, że nie myśli o powrocie Benzemy i dba o tych, którzy są na miejscu. Być może wyjdzie im to nawet na dobre, bo krążą plotki, że atmosfera w kadrze jest lepsza właśnie po opuszczeniu zgrupowania przez Benzemę. No i na boisku też wygląda to dobrze. Dariusz Szpakowski dostał specjalną nagrodę, miniaturowy Puchar Świata. Wręczył mu go sam Ronaldo Nazario. Skąd taka nagroda? Otóż FIFA wyróżniła dziennikarzy, którzy pracowali na minimum ośmiu mundialach. A skoro jesteśmy w temacie, Dariusz Szpakowski ma dostać do skomentowania finał mundialu. Spoko, na pożegnanie legendy polskiego mikrofonu. Może się mylić, mylić te nazwiska, ale nikt tak nie przekazuje emocji. Całe moje dzieciństwo, czy przed Fifą, czy z piłką przed telewizorem, to właśnie Szpakowski. Pamiętajcie o kciukach oraz subach i do usłyszenia w kolejnym odcinku.